Witam, tutaj regulator kwasowości. Witajcie znów. Dzisiaj raczej poważny temat. Dzisiaj porozmawiamy sobie o pewnym, cofniętym w czasie osobniku z naszej partii rządzącej, czyli o Przemysławie Czarnku. On startuje na stołek ministra edukacji narodowej, która to edukacja i tak już jest mocno zrujnowana przez Annę Zalewską, która usunęła gimnazjum. Dało to przeskoczenie z 9 do 8 lat na opanowanie tego samego materiału. Ograniczyła też ilość godzin przedmiotów przyrodniczych na korzyść religii, która i tak jest niepotrzebna w szkołach, ponieważ nie każdy wierzy, nie każdy chce wierzyć i obecnie religia nie jest nauką o religiach, a po prostu kurwa indoktrynacją. Przemysław Czarnek już nieraz zasłynął swoją inteligencją, chociażby poprzez takie homofobiczne stwierdzenie, że ludzie LGBT nie dorównują normalnym ludziom, mimo iż sam pan Czarnek też nie zalicza się do normalnych ludzi poprzez bycie fanatykiem religijnym. Co to jest normalność? Nie wie nikt. Nie wie nikt. Zaczął mówić, że LGBT to ideologia, mimo iż LGBT, rozwijając skrót lesbijki, geje, biseksualiści, trans, są społecznością ludzi, którzy nie są hetero i mimo iż nie są większością, też zasługują na swoje prawa jak każdy człowiek. Czarnek przyznał, że równość i prawa człowieka to idiotyzmy, przyznając się do elityzmu przez bycie białym heterokatolem i wyznawania hierarchii z ludźmi o innych poglądach niżej, a najniżej ludźmi LGBT, ponieważ uważa ich za ideologię. Powiedział też, że to deprawacja i zepsucie, mimo iż ludzie LGBT są LGBT praktycznie od urodzenia, co udowodnili amerykańscy naukowcy poprzez badania genetyczne. I jeśli według Czarnka człowiek pochodzi od Boga i został stworzony na jego obraz i podobieństwo, jest istotą idealną, to czy gej nie został stworzony tak samo? Są to wypowiedzi szkodliwe i zacofane, ponieważ uderzają w niewinną niczemu społeczność ludzi, którzy nie chcą się izolować, ale są izolowani przez stereotypy i szkodliwe plotki. Wypowiedzi te uderzają w nich poprzez innych ludzi, którzy łatwo dają się zmanipulować. Próbują wyrządzić krzywdę tej społeczności, jak ostatnio poprzez próbę zabójstwa jednej osoby z kolektywu Stop Bzdurom, poprzez wrzucenie pod tramwaj. Na szczęście to się nie udało i Czarnek jest tą osobą, która rozdawała medale za walkę z LGBT i porównywała LGBT do hitleryzmu. Dodajmy również głupie gadanie o tym, że trzeba bronić rodziny przed tym. Jakby gej nie może nikogo zarazić homoseksualizmem. Nie sprawi, że osoba z danej rodziny weźmie przykład i zostanie gejem, ponieważ orientacja seksualna jest niezmienna. Nie nauczy pedofilii, a te oskarżenia pedofilii są kierowane od strony kleru, który sam jest zamieszany w pedofilię i rzuca oskarżeniami, żeby nie było na nich. I dla waszej wiadomości, towarzyszu Rodzina to niekoniecznie facet, baba i dziecko. I przechodzimy do kolejnego tematu rodziny. Czarnek twierdzi, że rodzina jest stworzona do prokreacji, mimo iż nie jest. Nie ma prokreacji w rodzinach bezpłodnych czy w rodzinach rozbitych, w których na przykład 30-letnia kobieta po stracie faceta jest w żałobie i będzie mieszkać z matką, bo nie da sama rady. Sam koncept rodziny w naturze nie istnieje, bo w naturze istnieją stada. Tak samo bzdurą są jego słowa o tym, że w przyrodzie nie ma małżeństw homoseksualnych, mimo iż w przyrodzie nie istnieje coś takiego jak małżeństwo, bo jest to koncept społeczno-religijny. Nie istnieje takie coś jak związek, ponieważ związkiem nazywamy dwie osoby, które zdecydowały się na życie razem, ponieważ łączy je jakieś uczucie albo bez siebie nie dadzą rady. Związkiem w naturze jest także symbioza dwóch organizmów innych gatunków, które współżyją ze sobą poprzez pomaganie sobie nawzajem. Lecz jest to symbioza, a nie związek. Zwierzęta ulegają bardziej instynktom niż uczuciom, rozsądkowi i kompromisom. Dlatego u nich prokreacja zachodzi ciągle, a u nas nie. Żeby kobieta zaszła w ciążę, potrzeba zgody i kobiety, i mężczyzny na to. I później muszą się jeszcze upewnić, że są odpowiednio dojrzali i stabilni finansowo i psychicznie, by mieć jak wychować dziecko i zapewnić mu dobrą przyszłość. Nawet jeśli to wpadka, to przyszli rodzice muszą mieć zapewnioną stabilność psychiczną i finansową i dojrzeć, by dać radę. Coś, co u zwierząt nie występuje, dlatego u nich prokreacja jest bez przerwy, ponieważ u zwierząt liczy się tylko instynkt i dojrzałość fizyczna. Poza tym, jak można mówić o niszczeniu rodziny i zapewnianiu dobrego domu bez przemocy fizycznej? <laughs> Tak, Przemysław Czarnek jest zwolennikiem bicia dzieci, mimo iż to może się źle na nich odbić, zwłaszcza psychicznie. Może to spowodować, że dzieci będą agresywne i będą wyładowywać swoją frustrację na rówieśnikach i młodszych w szkole, albo popadną w depresję i będą unikać świata i ludzi i płakać w kącie lub w łóżku, albo ewentualnie będą się bać w szkole nawet przebierać na WF, by nie pokazać siniaków. I to nie dlatego, że coś przeskrobały. Głównie dlatego, że rodzice nadużywają swojej rodzicielskiej władzy i nie rozumieją swojego dziecka, nie poświęcają mu czasu. I później wmawiają sobie, że to dziecko jest po prostu niegrzeczne i nie słucha się, mimo iż to dziecko ma inny temperament, inną osobowość. Czarnek też mówił, że kobiety są powołane przez jakiegoś Boga do rodzenia dzieci. Zacznijmy od tego, że żeby mówić o tym, że ktoś jest do czegokolwiek przez kogokolwiek powołany, musimy sprawdzić, czy ten ktoś istnieje. I nie mówię tu o kobietach. Jeśli już wiemy, że ten ktoś istnieje, musimy udowodnić, że rozmawialiśmy z tą osobą, a potem powiedzieć o powołaniu i udowodnić je oficjalnym pismem. Pan Czarnek niestety nie ma nic, co by pomogło poświadczyć o tym, że ktoś kogoś do czegoś powołał. I czy to nie jest tak, że jeśli osoba czuje powołanie do czegoś, to sama to mówi? Kobieta nie musi rodzić dziecka poniżej 30 roku życia, tak jak ty chcesz, Czarnek. Nie musi go rodzić wcale, bo może na przykład chcieć pracować albo nie być gotowa psychicznie.
Istnieje takie coś jak równouprawnienie, a to, że kobieta nie jest zdolna do pracy jak facet, to stereotyp. Stereotyp społeczny bazowany na tym, że kobiety mają inną budowę ciała. I tu się zgodzę, kobiety nie są takie silne, ale czy to znaczy, że nie dadzą rady? Jakoś widzimy kobiety w wojsku. Kobieta nie musi rodzić więcej niż jednego dziecka, nawet nie musi rodzić wcale. Nie ma takiego przymusu, obowiązku. Dzieci to nie jest cel życia i kobieta nie jest niczyją własnością. Większość rodzin ma i tak jedno, maksymalnie dwoje dzieci, bo nie chce więcej, bo wie, że nie będzie ich stać materialnie, by te dziecko utrzymać i psychicznie, by wytrzymać. A sami mają jeszcze inne obowiązki, jak na przykład praca. Nie chcą też marnować swojego życia na bycie kurami domowymi, kiedy mogą jeszcze pokorzystać z życia i wyjechać sobie na wakacje za granicę, czy na przykład chodzić na koncerty czy domówki z przyjaciółmi.
No ja rozumiem, że na świecie istnieją jeszcze ludzie o ambitności przepychacza do kibla i dla nich dziecko 500+ i chlanie piwa przy meczyku to szczyt ambicji, ale nie każdy jest taki.
Co do powołania kobiet, zgaduję, że powiedział ci to jakiś proboszcz, którego uważasz za źródło moralności i wszechwiedzy. A to śmieszne, bo księża to w większości starsi mężczyźni chodzący w sukienkach i pomimo braku żony i dzieci wypowiadający się o rodzinie, pomimo bycia odizolowanym od społeczeństwa, zwłaszcza tego młodego, wypowiadający się o młodzieży, pomimo braku obcowania z kobietą i braku kobiety wypowiadający się o kobietach, sprowadzający je do roli ułomniejszych, słabszych kur domowych, inkubatorów, które mają służyć facetowi, wybaczyć jak je bije, gwałci i zdradza i zgadzać się na seks jak niewolnice, nie mając nic do powiedzenia. Pomimo bogactwa, biorący pieniądze od starszych kobiet i zapewne niektórzy mają tam jakieś na koncie zmolestowanie ośmiolatka. No to fajne autorytety macie, daję okejkę. A co do Czarnka, taka osoba ma zostać ministrem edukacji? Osoba z takimi paskudnymi poglądami ma układać program nauczania dla młodych i dzieci? Podsumowując, czy to jest szkodliwe? Jest to najbardziej poważny film, jaki ostatnio zrobiłem i najbardziej szkodliwa rzecz, jaką omówiłem na tym kanale. Może to wpłynąć na uczące się obecne pokolenia i zmienić to, w jaki sposób młodzież będzie uczona postrzegać odstępstwa od tak zwanej normy oraz rolę kobiety w rodzinie. Może to doprowadzić do prawdziwego zniszczenia rodzin przez podziały i przemoc fizyczną, jak i psychiczną. Religijny fanatyzm jest zły, ale naprawdę szkodliwy staje się w dodatku do władzy. A człowiek o takich poglądach z władzą, zwłaszcza nad tym, czego będzie uczyła się nasza młodzież, może doprowadzić do katastrofy moralnej, jak i społecznej. Czy jest to potrzebne? To nigdy nie będzie potrzebne i takie rzeczy, jak i poglądy trzeba tępić, by zapewnić dobrą przyszłość następnym pokoleniom. I nie patrzeć na to, że ludzie z takimi poglądami mówią wolność słowa. Nikt nie ma wolności, by gnębić kogoś i odbierać mu godność. Czy łatwo o tym mówić? Nie. Ale jak to mówią, twoja niemoc rodzi przemoc. A zabieranie głosu w ważnej sprawie przeciw szkodliwym rzeczom, poglądom i ludziom jest jak najbardziej słuszne, niezależnie od tego, czy jest to petycja, czy film na YouTubie, czy na TikToku, czy chociaż post na fejsie. A propos filmu, każdy musi się kiedyś skończyć. A ponieważ to ciężki temat, to postanowię skończyć już tutaj. Zostawcie coś po sobie na dole i w sumie to jedyne, o co proszę. Dobranie osoby łapki po powiedzeniu o tak ważnych rzeczach byłoby po prostu wyśmianiem osób z problemami w twarz, więc dobranoc.